Kto lubi kraby? Ja lubię, moje dzieci lubią, mój mąż też lubi, ale nie lubi dłubać. On lubi po prostu już mieć gotowe, wyskubane krewetki, kraby i z zalewy sobie wyciąga na kanapki. A ja z chłopcami uwielbiamy taką dłubaninę, także za chwilę Wam pokażę, co dostaliśmy. Zobaczcie, co tutaj mam. Moja kuzynka ma znajomych w sumie w Norwegii, są Norwegami oczywiście, i oni nałowili krabów. Sobie ugotowaliśmy je i zajadać będziemy. Zobaczcie, jakie jedne są większe sztuki, drugie mniejsze. Pyszne, moi chłopcy strasznie lubią. Zresztą ja też bardzo przepadam i ten zapach taki. A tu są z takich mniejszych. Także zajadamy.